Witam Cię serdecznie, drogi mój widzu, w najnowszym odcinku na kanale.
Siemanko, drogi widzu, z tej strony poważny kolekcjoner. Nie wyłączaj tego, to jest intro. Ponieważ zostałem intrem na kanale YukiDesana, tego nędznego handlarzyny. Drodzy moi, wszedł nowy odcinek, więc warto obejrzeć, a przed tym zapodać łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję dla zasięgów, bądź ewentualnie po filmie, jeżeli wam się spodoba. Także nie owijamy i wchodzimy w nowy odcinek.
Odcinek dzisiejszy będzie dość taki pogadankowy, pełen przemyśleń, do których skłoniła mnie, moi drodzy, dzisiaj rano moja żona. Żona, która stwierdziła, że poświęcam zbyt mało czasu mojej sześcioletniej córce, gdzie ona spędza z nią całe dnie. I mimo iż jestem osobą, wiadomo, pracującą, człowiek musi iść do pracy, dodatkowo jeszcze wymyślam sobie wiele różnych zajęć z tego też powodu, że wiadomo, trzeba w jakiś sposób zarabiać na życie, a pewne rzeczy także wymagają czasu, którego jak najbardziej marnować, moi drodzy, się nie powinno i to też skłoniło mnie do pewnego rodzaju porównania tego właśnie czasu, który poświęcamy na przykład na kolekcjonowanie, na poszukiwanie konkretnych gier, gdzie czas ten wielokrotnie, moi drodzy, jest nie do końca spożytkowany w sposób kreatywny i bardzo często ten czas przepuszczany jest, moi drodzy, przez palce. Ponieważ, jak powiedziałem, do tego właśnie, moi drodzy, tematu skłoniła moja żona, dlatego że stwierdzając, że no wiadomo, ja pracuję od dziesiątej tam do osiemnastej, człowiek siedzi w pracy, tam dodatkowo jeszcze nagrywa YouTube'a, wystawia aukcje, sprzedaje też stacjonarnie, szuka towaru, sprząta sklep, bo trzeba też czasami, żeby było czysto. W jakiś sposób także tworzy sobie pewien rodzaj może reklamy, żeby też w jakiś sposób mieć możliwości dotarcia do konkretnych ludzi w ramach tego, czym się zajmuję, moi drodzy. I w tej kwestii doszedłem do wniosku, że niezależnie od, znaczy doszedłem do wniosku, moi drodzy, jest taka kwestia, że niezależnie od tego, co robisz, ważne, żeby też czasu, który poświęcasz na określone rzeczy, określone cele, nie marnować na coś, co jest tak naprawdę niepotrzebne, ponieważ jak na przykład poszukujecie gry przez długi, długi, długi czas, na przykład do swojej kolekcji i zawsze są jakieś na przykład, powiedzmy, rzeczy, sytuacje, które od danego zakupu, danego tytułu was odbiegają, mimo iż poświęciliście na przykład czas, żeby go nabyć. Czy to, nie wiem, brak finansów, co jest uzasadnione, czy to, nie wiem, na przykład to, że macie finanse, ale cena jest za droga, czy na przykład, nie wiem, nie ma instrukcji, czy na przykład trafiła wam się jakaś inna paczka gier, których tak naprawdę nie potrzebujecie, Ale że jest ich więcej w tej samej cenie, co ta jedna rzecz, gra, film, konsola, znaczek, co byście chcieli, to bierzecie tą większą ilość, ponieważ w głowie macie, że tam jest tego więcej, a czy to potrzebujecie do końca jest nieważne i w tym momencie znowu wasz czas jest na darmo rozciągnięty, bo kupiliście na przykład coś, co jest wam niepotrzebne. Musicie to znowuż spieniężyć, sprzedać, jeżeli oczywiście nie jest to waszą pracą, to jest wasz, wasz dodatkowy czas, a ta możliwość zakupu tego, co wam było do szczęścia potrzebne, po raz kolejny uciekła, mimo iż poświęciliście właśnie swój czas i nie wiadomo kiedy wróci. Bo moi drodzy, wiedzieć trzeba, że czas jest rzeczą, której sobie nie dorzucimy. Nigdy nie wiemy, ile ktoś, ktoś z nas ma czasu. Nie wiemy, czy, jak to w tytule tego filmu jest, czy starczy nam czasu, żeby kupić sobie daną grę, daną rzecz, dany przedmiot, czy nauczyć się danej umiejętności, którą byśmy się chcieli nauczyć, ale chcielibyśmy też ją w jakiś sposób wykorzystać. Dlatego też, moi drodzy, hmm, troszeczkę te słowa mojej żony mnie w ten sposób dotknęły i zacząłem nad nimi troszkę rozmyślać, ponieważ żona moja, podobnie jak wielu kolekcjonerów, poszukiwaczy gier, spędza dużo czasu z moją córką młodszą, tak jak dużo właśnie kolekcjonerów spędza czasu dużo, żeby znaleźć określoną grę. Niemniej jednak ten czas jest nie do końca produktywny, bo niejednokrotnie podczas tych właśnie poszukiwań ta gra im się przytrafi, ale w jakiś sposób zawsze sobie odwlekają ten zakup. Podobnie jak czas spędzany na przykład długi z dzieckiem też nie do końca musi być produktywny, ponieważ ważne jest, żeby w tym czasie zrobić coś, typu nabyć umiejętności, typu yy, czegoś doświadczyć, coś zobaczyć, coś poznać. Bo wiecie, pomimo iż z racji tego, że ja pracuję, spędzam, spędzam czas w pracy, nagrywam filmy, jeżdżę po towar, jeżdżę do ludzi, żeby też w jakiś sposób zyskiwać możliwości, czy to zdobywania towaru, czy to wymian, czy to sprzedaży. Dodatkowo też jeżdżę na giełdy. Nie mam aż tak dużego czasu jak moja żona chociażby, żeby spędzać, moi drodzy, z moją córą. Niemniej ten krótki, niedługi czas, który spędzamy razem, pozwolił na to, żeby na przykład nauczyć się jeździć na rowerze, nauczyć się jeździć na nartach, wspinaczki, bardzo wiele wizyt w kinie, nauka jazdy na hulajnodze, na przykład też w różnego rodzaju na przykład wyjazdy, wyjazd w góry na przykład na, na wchodzenie, gdzie moja żona przekłada ten czas, podobnie jak wielu kolekcjonerów, moi drodzy, na to, żeby e, mówić, że o, ja spędziłem tyle czasu na Na, na, na byciu z, z dzieckiem. Tak samo jak ja spędziłem tyle czasu na poszukiwaniu tej gry. Była sobie sytuacja, moi drodzy, też na przykład na moich studiach, gdzie mój wykładowca miał taką bardzo ciekawą e, zasadę na kolokwiach, na zaliczeniach, na egzaminach, że nie dawał, tak jak każdy normalny wykładowca, pytań. Macie tam czterdzieści pięć minut, czy godzinę, czy półtorej godziny, żeby napisać i oddać, tylko zadawał kilkadziesiąt pytań krótkich i na każde pytanie masz produktywnie wykazać się w ciągu dwóch minut. I on te pytanie czytał, odpowiedź, potem czytał, odpowiedź, więc musiałeś mieć czas, żeby to napisać i odpowiedzieć. Nie było możliwości powrotu, więc była to bardzo, moi drodzy, produktywna weryfikacja wiedzy, gdzie nie było to rozwleczone na czas, gdzie mogłeś analizować, spróbować sobie ściągnąć, zagadać z kolegą. Nie. To była sytuacja, gdzie w konkretne dwie minuty przeznaczone na dane pytanie, które nawet nie musiałeś go pisać, tylko wystarczyło napisać numer pytania i odpowiedź, pokazywały, czy masz tą wiedzę i umiejętności zdobyte, czy ich nie masz. Bez niepotrzebnego rozwlekania czasu na przykład na półtorej godziny. Tam było dwadzieścia pytań, na każde po minutę po dwie. Czas był mniejszy, więcej można było zweryfikować, sprawdzić i liczyła się tylko i wyłącznie wiedza, ponieważ w ciągu dwóch minut na to, żeby odpowiedzieć, gdzie nie miałeś możliwości cofnąć się do poprzedniego pytania, totalnie weryfikowały twoją wiedzę. I to samo się, moi drodzy, tyczy właśnie tych naszych zbiorów, kolekcji, wychowywania dzieci. Czasem możemy spędzać z dzieckiem dwadzieścia cztery godziny na dobę, a dziecko nie będzie umiało czytać, nie będzie umiało liczyć, nie będzie wiedziało, nie wiem, jak nazywają się pewne rodzaje gatunki zwierząt, nie będzie miało doświadczeń życiowych w postaci, nie wiem, umiejętności chociażby jeżdżenia na jakiś rowerze, hulajnodze, rolkach, wrotkach, wspinaczki, chodzenia, pływania, najróżnorodniejszych rzeczy. A możemy spędzać z dzieckiem dwie godziny dziennie i w ciągu miesiąca dziecko to będzie miało produktywnie bardzo wiele umiejętności nabytych, ponieważ każda minuta spędzana nasza z dzieckiem w jakiś sposób będzie wpływała totalnie w stu procentach na jego rozwój. Podobnie, moi drodzy, jak jest w kolekcjach. Możemy rozwlec nasze poszukiwania jednej gry na lata, gdzie nie wiemy, czy w życiu ją zdobędziemy i w sumie to może być bezproduktywne, a możemy konkretnie wiedzieć, że każdy poświęcony nasz czas nigdy nam nie zostanie zwrócony i możemy konkretnie nastawić się na tą właśnie rzecz, żeby w jak najszybszym czasie ją zdobyć, ponieważ nawet kiedy nabędziemy ją w ciut wyższych pieniądzach niż sobie założyliśmy, to wiemy, że ten czas, który poświęcamy na poszukiwanie go w nieskończoność, także kosztuje. Bo no liczmy sobie, że roboczo godzina kosztuje, niech będzie trzydzieści, czterdzieści, u niektórych może nawet i pięćdziesiąt złotych. Jeżeli wartość określonej gry to jest osiemset złotych, To w normalnym przeliczeniu osoba zarabiająca pięćdziesiąt złotych na godzinę jest w stanie zarobić na tą grę, moi drodzy, w okresie dziesięciu, dwunastu, piętnastu godzin. Natomiast osoba, która będzie jej poszukiwała w nieskończoność, to tak jakby cały czas dokładała sobie godzin roboczych, które mogłaby poświęcić na poszukiwanie czegoś innego, spędzenie czasu z dzieckiem, z rodziną, bądź samo realizacji się właśnie w ramach tego, żeby zdobywać jakieś umiejętności, doświadczać czegoś, podróżować. To zawsze są, moi drodzy, pieniądze, bo czas to są pieniądze. Ile czasami jest w sytuacji, że niektórzy ludzie, z którymi mam styczność, e, nierzadko poświęcają trzy cztery godziny, na przykład dziennie, w nocy, żeby sobie przeglądać różnego rodzaju aukcje. I nawet kiedy pewna kwota gry przewyższa ich możliwości o na przykład sto złotych czy o pięćdziesiąt złotych, oni dalej tej gry przez kolejne tygodnie, miesiące, lata szukają. I moi drodzy, uważam, że to jest marnowanie życia, bo można byłoby to kupić i te pięćdziesiąt czy tam sto złotych, nawet więcej niejednokrotnie, w ramach jakichś możliwości innych, gdzie ten czas będziemy mieli, w bardzo szybki sposób sobie zdobyć, odrobić, zarobić. Tak samo jest z czasem, który, jak to moja żona powiedziała, nie poświęcam dla dziecka. Owszem, to też ostatnio była nawet sytuacja, że mówi, że ja sobie gram. Moi drodzy, ja praktycznie w ogóle nie gram. Ostatnio wczułem się w Bloodborne'a, rewelacyjna gra. I moja żona twierdzi, że jeżeli ja gram przy dziecku, to to jest zaniedbywanie dziecka. Bez względu na to, czy sobie na przykład z dzieckiem w tym momencie rozmawiasz, opowiadasz, co robisz, to wszystko wpływa na pewien rodzaj doświadczenia i pokazywania pewnych rzeczy. No bo gdyby na przykład taki tata sobie nie zagrał czasami w jakiegoś Bloodborne'a, to dziecko by nie zobaczyło, że istnieją gry, które w jakiś sposób wymagają skilla. Rozmawiasz z dzieckiem, dlaczego tata dednął, dlaczego coś się wydarzyło. Jeżeli osoba, która postronnie patrzy na tego typu rzeczy, nie do końca rozumie, dlaczego to robisz, ma jakieś obiekcje i swoje własne, czasami nieuzasadnione wizje na temat tego, że to nie jest dobre, to chociażbyś stanął na głowie, nie przegadasz ją, że ty, pomimo tego, że tobie się wydaje, że ja sobie siedzę i gram, ja spędzam czas z dzieckiem. Tata nie jest na zewnątrz, tata nie, nie kumpluje sobie, czy nie balanguje sobie z kumplami gdzieś tam w barze, tylko w jakiś sposób pokazuje dziecku pewne rzeczy, którymi także jest w stanie się zainteresować. Tak samo nasze kolekcje, moi drodzy. Jeżeli na przykład kolekcjonujemy sobie jakieś rzeczy, to czas, który poświęcamy także na to, żeby sobie je, nie wiem, głaskać, oglądać, możemy też ten czas w ramach jednego czasu poświęcić, żeby razem z naszą pociechą, z naszym dzieckiem te rzeczy oglądać, pokazywać. Moja córa miała już, ma sześć lat i już ma styczność ze Switchem, który nie do końca ją wkręcił. Ma już D S a, ma już dwa D S a, tableta, którego obsługuje nachalnie i ogląda różnego rodzaju shorty, które mnie totalnie irytują, chociażby dlatego, że nie mają jakiejś głębi większej i przesłania. No ale cóż, trzeba to kontrolować. E, więc no, w jakiś sposób trzeba też dziecko zaznajamiać z tymi rzeczami i e, czas, pomimo iż spędzasz go mniej, to możesz go bardzo produktywnie spożytkować właśnie na kolekcjonowanie, na poszukiwanie, na spędzanie czasu z dzieckiem. I najważniejszym jest, moi drodzy, żeby nie sugerować się tym, co mówią do was, do was, do nas, do kogokolwiek inni ludzie, którzy nie do końca sami wiedzą, czy ich zdanie, ich stwierdzenie, ich wizja są też w jakiś sposób dobre, są sensowne, bo no, w jakiś sposób trzeba swoje mm, pojęcie, zdanie zargumentować, prawda? Swoją wizję. U mnie argument jest taki, że nawet moją córkę próbowałem, drodzy moi, zaciągnąć, znaczy zaciągnąć. Pokazałem jej YouTube'a, nagraliśmy parę filmów. W pewnym momencie stwierdziłem, że jeszcze jest za wcześnie, chociażby dlatego, że zaczynała mówić do wszystkich po kolei cześć widzowie. <laughs> To trochę było słabe, więc troszeczkę za wcześnie mnie się wydaje. No ale już też miała z tym styczność. Bo wiadomo, niektórzy ludzie mówią, dasz dziecku tableta i będzie odizolowane. Tu jest ta różnica, że moi drodzy, że nie do końca tak jest i czas, który też możesz poświęcić na tablecie, też pozwala w jakiś sposób w młodym wieku nabyć umiejętności, które na pewno będą potrzebne, czy to w szkole, już później, gdzie dzieci nie mające styczności z takimi właśnie przyrządami, tak tablety, komputery, konsole, będą w jakiś sposób gorsze od tych, ponieważ od tych, które to, które to, które to umieją, z tego powodu, że w szkołach też są komputery, też są zajęcia wymagające tych umiejętności, więc wiadomo, trzeba to w jakiś sposób nie tyle co rozgraniczać, co kontrolować, bo u mnie na przykład przez to, że córka nauczyła się w młodym wieku obsługiwać to urządzenie, ja już mam, moi drodzy, pewien czas w jakiś sposób zagospodarowany i nie muszę tego robić później. Natomiast ci, którzy będą musieli to robić później, ponieważ nie zagospodarowali tego czasu odpowiednio, będą znowuż poświęcać czas, tak jak to właśnie jest z kolekcją, czy to właśnie jest, jak mówiłem, ze spędzaniem czasu z, z dzieckiem. Także moi drodzy, temat dość, jak widzicie, jest rozwlekły, bo e, głupie rozmowy poranne z żoną, która próbuje ci wyperswadować, że jej osiem czy dziewięć godzin spędzania z dzieckiem, gdzie żona nie pracuje, jest możliwa, możliwość, siedzi w domu i nie musi nigdzie wychodzić, są bardziej produktywne niż moje dwie godziny, czy tam trzy godziny na przykład, kiedy spędzam czas z moim dzieckiem, są nie do końca na miejscu, bo no, moja żona nie do końca mm, widzi potrzebę, nie wiem, sens, żeby dziecko uczyć pisać, czytać, jeździć na różnego rodzaju mm, pojazdach, ćwiczyć manualne zdolności wspinania, czy jakiegoś spacerowania, czy poznawania jakichś różnego rodzaju dóbr kulturalnych, właśnie jak kina, jak jakieś koncerty. Więc czasem we, w trzy godziny można więcej się nauczyć niż w osiem godzin przez cały tydzień, przez całe siedem dni. Więc tak samo jest z kolekcjonowaniem. Czasem więcej możemy zdobyć w trzy godziny naszych poszukiwań i kupić to, a kolejne potem dwadzieścia cztery godziny razy siedem poświęcić na naprawdę zarabianie, zdobywanie innych rzeczy, które w jakiś sposób mogą nam zwrócić wydane finanse w te właśnie trzy godziny i na pewno więcej zyskamy i będziemy, to będzie to lepsza okazja i będziemy mieli więcej finansów, ponieważ nie będziemy musieli więcej poświęcać czasu na poszukiwanie tego czegoś, bądź poświęcać więcej czasu na nauczenie kogoś czegoś. Jeżeli zrobimy to w krótszym czasie, zrobimy to bardziej, bardziej ten czas będzie przez nas wykorzystany w sposób mm, funkcjonalny, taki, że nie będzie to czas, który nam przeleci przez palce i ostatecznie nasze portfele, nasze życie będzie miało więcej możliwości do przeżyć, ponieważ będziemy mieli tego czasu więcej i możliwe także, że i tych pieniędzy więcej. A totalne skupianie się na jednej rzeczy, poszukiwań i marnowanie całego tego czasu, który do tego dąży, bądź nie robienie zbyt dużo rzeczy i nie uczenie różnego rodzaju umiejętności, bądź poznawanie jakichś miejsc, czegokolwiek. Także powoduje to, moi drodzy, że czas spędzany z drugą osobą nawet osiem, dziesięć, dwanaście godzin może się totalnie nijak przekładać na dwie godziny spędzone naprawdę skondensowane w sposób naprawdę aktywny. Podobnie jak, moi drodzy, moja żona też stwierdziła ostatnio, na koniec wam powiem, że ja na przykład chcę wyjechać sam z córą w góry, no bo wiecie, jak pojedzie się z żoną w góry, to to będzie tak, poranna, e, poranna ceremonia, żeby się wybrać, to trzeba wstać o szóstej i dopiero się wyjdzie o dwunastej. E, jak dziecko jest samo z ojcem, to jak każdy ojciec wychowany w latach dziewięćdziesiątych wie, ceremonia trwa dwadzieścia pięć minut do pół godziny, wychodzimy, czyli wstajemy o szóstej, wychodzimy o szóstej trzydzieści, a nie, że wstajemy o szóstej, a wychodzimy o dwunastej, bo wtedy już, no w sumie nawet nie ma, nie ma nawet po co iść w góry, bo no, trzeba też zejść później, prawda, nie tylko wejść, więc pewien rodzaj wy, wypadów, chociażby właśnie z dzieciakiem, to takie już może przemyślenie do końca growe, moi drodzy, ale na pewno macie też swoje dzieci, więc myślę, że dość ciekawe. To jest e, przemyślenie, że wiadomo, czas spędzony z matką, czas spędzony z ojcem, którzy mają skrajnie, totalnie inne podejście do, do spędzania wolnego czasu. Czasami lepsze jest, kiedy się to zrobi osobno, bo kiedy robi się to razem, to w sumie hmm, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść, prawda? <laughs> To jest takie stwierdzenie. A jak doskonale wiemy, taki czas spędzony na przykład tylko z jednym rodzicem, który ma określone wartości, określone zainteresowania, określony sposób i system działania i spędzania dnia na przykład w danym miejscu, na pewno będzie czymś ciekawszym i bardziej mm, praktycznym, żeby czegoś się nauczyć, coś czegoś się dowiedzieć, zyskać jakieś doświadczenia, aniżeli spędzanie czasami tego czasu razem, gdzie no nie do końca e, mogą się dwie osoby dorosłe ze sobą w takiej sytuacji, a nie innej zgrać. I to podobnie jest, moi drodzy, tak jakby z kolekcjami. Wiecie doskonale, że jeżeli coś sami kolekcjonujecie, a wpierdzieli wam się druga osoba, która nie do końca jest tym zainteresowana i będzie wprowadzała swoje racje, a po co, a dlaczego, a na co, a za ile, a jak, to czasami może wam to też zaburzyć waszą koncepcję, która wydaje mi się, jeżeli macie ją ukierunkowaną, powinniście wyłączyć swoje zmysły na tą właśnie drugą osobę i realizować swój, swój cel we własnym tempie, we własny sposób, mając na uwadze czas. Bo czas, moi drodzy, jest najdroższy i nie warto go rozwlekać niepotrzebnie, tylko wykorzystywać go w stu procentach.
Bo czasu wam nikt nie doda, więc czas jest najdroższy i kosztuje najwięcej pieniędzy, doświadczeń i możliwości pozyskania umiejętności, więc ceńmy swój czas. Jak spędzamy go z dziećmi, spędzajmy go naprawdę bez pustych jakichś miejsc w tym czasie, w których nic nie robimy, podobnie jak spędzając, poszukując sobie na przykład rzeczy do kolekcji, realizujmy je jak najszybciej, a nie rozwijajmy do czasu nieokreślonego, bo każdy czas poświęcony na poszukiwanie to jest dodatkowy pieniądz, który, jak patrzę u niektórych ludzi, gdzie jedną grę poszukujemy rok, dwa, trzy, pięć, nigdy do końca się nie zwróci, bo w tym czasie moglibyśmy zupełnie wiele różnych innych rzeczy zrobić. Także moi drodzy, mam nadzieję, że ta moja wylewna plątanina słów została przez niektórych z Was zrozumiana. Mam nadzieję, że ten temat w jakiś sposób komuś pomógł albo ewentualnie kogoś zainteresował. Ja Wam bardzo dziękuję za ten poświęcony czas i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!